Siemaneczko!
Siemaneczko! Zacznijmy od nowa.
Dobra, komedia, horror czy filmy romantyczne? To już było.
To były.
Yy, ulubiony film. Nie, to jeszcze nie było. BlackBerry czy iPhone? <laughs> Wiesz jaki?
Wkurza mnie Maciej patrzący na mnie. Ła, walnęłam się w nos! <laughs> Ty chyba sobie ze mnie jaja robisz!
Nie. Jedna z nas nie będzie odpowiedzialna. Nie. A ja... Nie wiem. Słodycze.
A ja, a ja chodzę. Ja nie zakładam. Nagrywam jeszcze.
Cio, jeszcze raz.
Mami!
Głupie, dobra. Moment, powolutku. Kroczek <laughs> po kroczku. No nie, jest głupie, cio.
Nie obrażaj mojego statywu, debilu.
Dobrze.
Pokaż mi. Boże święty, jak krzywo. Trzymaj to.
Okej. Czy to się nagrywa? Tak, to się nagrywa.
Mój ty smutku, jaki ty jesteś geniusz. Hejka, kochani, więc dzisiaj mamy... <laughs> Nie będziemy się widać o pufa.
To co mam powiedzieć, hejka, kochani?
No.
To nie mówisz tego.
Bierz statyw. No bierz, bo zaraz go przejedzie.
Zrobimy sobie takie te, z takiej taśmy, wiesz, tu będzie postawione i tu nie ma przejazdu. Naokoło, sorry, przez drzewa. No dobra.
<laughs> Jaka głupia jesteś. Masz, może wiesz co. Dzień dobry, takie coś. Dzień dobry. Dzień dobry.
<laughs> Ja pierdykam.
Ja zaraz się posikam.
Patrz, tu była jedna noga, tu była druga noga, a tam była trzecia noga.
Hej, kochana. Hej, więc dzisiaj mam dla was... Tak?
Tak? Nie mam tak powiedzieć?
Nie, ja mam tak powiedzieć.
Mój ulubiony cytat. Kurde. Był taki, ja miałam taki w coś.
Następnym razem nagrajmy tak. W ten sposób. I nagrajmy od nowa i zróbmy tak.
Dobra. Czy kiedy... Czy... Ha!
No bo ty tak daleko siedzisz.
Coś, czego ci brakuje.
Tego nie miało być.
U. Głupi pająk! Kufa! Kufa, kufa, czuje las. Dobra.
Patrzę na brzozę.
<laughs> To fajnie.
Brzozy są ładne.
Yy. Się do niej przytul, skoro jest taka ładna. A jest...
Nie, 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 nie.
Kurwa, bo zabijam! Panda zabijająca myszki. Wszystkie się tylko do mnie lepią.
Bo mnie się boją.
Może je zjesz tej. Z tym ogonem tu. Dobra. Jak długo zajmuje ci prysznic? Jak długo?
Dobra.
Moment. Nawet kapturków nie mamy, także...
No bo ja mam kitkę. Nie wiesz.
Dobra, zrobimy tak. Hopsa, hopsa. Teraz ich nie będzie. To on, co cię kręci, co ci się podoba u chłopców?
Jak są romantyczni. Jak to jest kucharz.
<laughs> No... Yy, <clears throat> co mi się podoba u chłopców, jak są szczerzy i nie kłamią mi i są szczerzy, nie kłamią. <laughs>
Wystawiają dziewczynę po raz piąty, dziesiąty, piętnasty, a potem mają, a potem, cio, a potem mają, a potem mają swoje wymówki, które najczęściej potem, które najczęściej potem okazują się po prostu kłamstwem.
O. O! <laughs> Siomuchy się.
Hej.
No wiem, no już.
<laughs> I to będzie dobry będzie. Czemu ona cały czas przyjeżdża?
Nie
Miłość.
Ech, z moim chomikiem.
Jak to zabrzmiało?
No dobra.
Twój, twój chomik ma telefon? <laughs> To wypadł.
Raz. Miłość z moim chomiczkiem. Nie, miał być z łosiem. Miłość z moim...
Masz łosia? Twój, twój łoś ma telefon?
Dobra, jeszcze raz.
La.
Z kim ostatnio przebywałaś w wolnym czasie?
Z Justyną.
Panduniem. E, o kupa. <laughs> <laughs> Jeszcze raz, jeszcze raz. Z kim ostatnio przebywałaś w wolnym czasie?
Z Justyną. Z Tygruniem. Nie mów do mnie Tygrunie, bo to mnie draż.
Grr.
Grr. Rabr. Zjem cię.
To po...
Teraz tego nie stawisz!
Jeżeli byście...
Było!
Papa. Dobra, coś tam z tego wyjdzie. Jezu, ile tu wyszło?